Cześć, witam wszystkich na kolejnym moim filmie z cyklu Rośliny egzotyczne i nie tylko. Kanał Dario Ka. Zapraszam na film. Tematyką dzisiejszego filmu zajęć, <laughs> z przyzwyczajenia mówię, tematyką dzisiejszego filmu będzie Juka filifera. Roślina została posiana, tak jak widzicie, 1 grudnia 2019 roku, także jest to nieco ponad roczna sadzonka, no dokładnie rok i 4 miesiące, jeżeli dobrze liczę. I na dzień dzisiejszy prezentuje się tak. Przezimowała w bardzo dobrej kondycji. Na początku przechowywana była w pomieszczeniu gospodarczym, a później już gdy nadeszły te siarczyste mrozy, minus 15, minus 20, to zniosłem je do chłodnej piwnicy, skąpo podlewana 2-3 razy bodajże w tym sezonie. Na jednych z pierwszych moich filmów możecie zobaczyć, jak przesadzałem te rośliny z takich doniczek startowych. One niczym nie przypominały dzisiejszego stanu. W wyglądzie były to zaledwie 2-3 listki. Także możecie sobie zobaczyć. No a dzisiaj zajmiemy się przesadzaniem tych roślin, bowiem te doniczki bodajże 10 na 10 na 14, no już widać, że są do nich za małe. Zobaczycie, jaki posiadają system korzeniowy te rośliny. Ja już sobie tutaj jedno pozwoliłem przesadzić w taką dwulitrową doniczkę. No i ten egzemplarz to już taki widać jest konkretny, solidny. Ten pień zaczyna się tworzyć poprzez ucinanie kolejnych liści, będzie się wydłużał. No ale to wszystko w swoim czasie. No i przy okazji tutaj udało mi się pozyskać kolejną sadzonkę. Odciąłem ładnie z głównym korzeniem, znaczy z głównym, ze swoim korzeniem, ale z takim palowym, rozgałęziającym się na mniejszym, także myślę, że spokojnie się przyjmie. Ziemia jak zwykle uniwersalna, zmieszana z obornikiem, trochę perlitu i taką mieszankę stosujemy do przesadzania. No dobra, odkładam na statyw i zaraz zobaczymy, jakie ma korzenie ten egzemplarz. Także za chwilę wracam. Ok, już jesteśmy z powrotem. Też ja spróbuję teraz tutaj wyciągnąć naszą filiferkę. O, no proszę zobaczyć. Ewidentnie nadaje się już do przesadzenia. Korzenie piękne, zdrowe.
Grube, wykształcone, solidnie. Trochę może tej ziemi obsypiemy. No i właśnie, zobaczcie, ona się składa z takich właśnie potężnych korzeni, niczym marchewki w wyglądzie przypominające. Proszę zobaczyć. Pięknie ukorzeniona. To nie wiem, czy to jakiś odrost, chyba korzeń. To jest korzeń też. Ale tutaj idzie, teraz nie widać, pokażę wam. O, idzie mały odrost, kolejny. Więc także w przyszłości myślę, że można będzie też odciąć i pozyskać. O, tu jest jeszcze następny, jeszcze większy, proszę zobaczyć. O, ten biały tutaj. No, także jak przesadzimy, to myślę, że w tym sezonie ten odrost będzie jeszcze większy. Także widzicie, tak to wygląda. Ziemia przygotowana. Zaraz je wsadzimy do tej większej doniczki dwulitrowej. I tak analogicznie zrobimy ze wszystkimi, czyli jeszcze mi zostało raz, dwa, jeszcze dwie oprócz tego. No, także jeszcze raz się wyłączę i później Wam pokażę już efekt finalny, jak przesadziłem te wszystkie egzemplarze. Także za chwilę wracam znowu. No i efekt finalny. Szybciutko prezentuje się tak. 4 sztuki przesadzone. No ta jest taka trochę jakaś zbytowana, no ale widać, że wyrasta nowy liść, będzie dobrze. Także tak to wygląda. Juki przesadzone, nowe doniczki, nowa ziemia, obornik, także zobaczymy, co pokażą w tym sezonie. A rosną naprawdę szybko. W porównaniu z rostratami to można powiedzieć, że są demonem wzrostu. Także tak to wygląda. Dobra, dzięki. Pozdrawiam, cześć.